Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. I dzisiaj, słuchajcie, będziemy oglądali animację Świnki Peppy, ale w Minecrafcie. Tak jest, to Świnka Peppa kontra Minecraft. Animacja, słuchajcie, zobaczymy, czy Świnka Peppa poradzi sobie w świecie Minecrafta. Jeżeli filmik wam się spodoba, zostawiajcie łapę do góry, fajnie, jeżeli będzie tutaj 10 tysięcy łapek do góry. Jeżeli chcecie, żebym reagował na kolejne animacje, to napiszcie w komentarzu, jakie animacje miałbym obejrzeć w kolejnym odcineczku. Subskrybujcie też ten kanał, bo dobijamy 2,5 miliona subów już tutaj. Słuchajcie, mega wielka liczba, bardzo wam dziękuję za wszystkie subskrypcje. Wpadajcie też na vitoshop.pl po epicką walentynkową kolekcję, która już ruszyła. Wzór naprawdę wyszedł mega epicko moim zdaniem. Jeżeli wam się podoba, to wpadajcie i sprawdzajcie. A my lecimy z tą animacją, słuchajcie. I jak widzicie, świnka Peppa pojawiła się już w Minecrafcie. Odpalimy sobie od początku. Czyli spawni się, słuchajcie, tutaj w Minecrafcie. W ogóle... <laughs> Co jest grane? <laughs> Co? Czekajcie, czekajcie, no to za dużo się dzieje. Na starcie świnka Peppa, słuchajcie, skoczyła z jakiejś góry, spadła <laughs> i rozwaliła sobie głowę. Co jest grane? I zostało z niej, <laughs> słuchajcie, mięso ze świni minecraftowe. Nieźle. Podchodzi Steve i mówi, że tu jest mega dużo damage'u zostało zadane. Okej, dobra. Okej, jaka lama dziwna, jaka krowa dziwna. Dobra, spoko. <laughs> Okej, świnka Peppa się pojawiła. Okej. <laughs> Została opluta przez lamę. Spoko. Ło, co jest? Dobra, goni kurczaka. Okej. <laughs> O nie! Co tu się dzieje w ogóle w tym? Dobra, świnka Peppa widzę, że sobie nie radzi totalnie w Minecrafcie, słuchajcie, ale dobra, znalazła owieczkę. Zobaczymy, co zrobi z owcą. Dobra. <laughs> Dobra, uderzyła ją na maksa mocno. Okej, ścina drzewo, uwaga, pierwsze drzewo świnki Peppy. Dobra, bierze dirta. <laughs> Dostała z łuku! Oh my god, <laughs> o nie! Co się tu dzieje? O nie. O nie! Dobra, okej. <laughs> Nie! Nie do lawy! <laughs> Dlaczego ona to zrobiła? Dlaczego ona wpadła do lawy? Co tu się dzieje? Skąd jest jakaś żyrafa z diamentami? W ogóle ucieka. I goni ją Iron Golem. Oh my god, dużo rzeczy się dzieje, słuchajcie, tutaj naprawdę. Dobra, idzie do cave'u jakiegoś. Dobra, jest w cave'ie. Ale fajnie to wygląda. Mega spoko to wygląda. Dobra, weszła do jakiegoś cave'u tutaj. <laughs> Okej, ucieka. O nie, pająk idzie! Pająk idzie za nią. <laughs> Hello? Co ta żyrafa? O co to chodziło? Skąd jest ta żyrafa? Słuchajcie, ona też jest ze Świnki Peppy. Ja nie wiem, bo ja nigdy nie oglądałem Świnki Peppy i nie mam pojęcia. Wiem też, że wyszła gierka ze Świnką Peppą ogólnie jakaś. Też dużo youtuberów już to nagrywało. Dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć to na tym kanale. Ja gram właśnie w gierkę ze o Śwince Pepie? <laughs> O Śwince Pepie chyba, dobra. Okej, Świnka Peppa jest teraz, słuchajcie, w dżungli i tutaj ma pandę. Pandę znalazła.
Okej.
Playing Minecraft.
Co? Czekajcie, co powiedziała ta...
You playing Minecraft.
You playing Minecraft, okej. <laughs> I rzuciła go bambusem. O jaczyk! <laughs> Co jest grane? Oh my god, to było mega dziwne, dobra. Wyszła świnka Peppa, słuchajcie. O, jest ta pszczółka. <laughs> Od razu! Nie, no co ona robi? Dlaczego? Oh my god! Świnka Peppa jest niepoważna jakaś, ona wszystko atakuje od razu, jak widzicie. Ej, to jest mega dziwne. Dobra, mamy krówkę teraz, okej. Uwaga, podchodzi do krówki. I znowu! <laughs> Ona wszystko uderza od razu. O nie! Spotkała drugą świnkę! Jaka jest, słuchajcie, szczęśliwa! Oh my god, jakie to jest śmieszne, co się tutaj dzieje. Dobra, lecimy dalej. <laughs> O jacie. Co jest grane? Jedzie na świni! <laughs> O ja! Nie, no nie wierzę. Co jest grane? Czemu on jakieś potki rzucał? Czy... <laughs> Jaki przykokszony, słuchajcie, villager tutaj jest. Wygląda jak Iron Golem trochę. Patrzcie na z tyłu na świnkę Peppę, która jedzie na świni. To jest w ogóle jakiś hardcore. Dobra, wpadła do domku. <laughs> O nie. Villager śpi tu. Dobra, zjadła mięsko. Okej, żyje. Dobra, idzie ze skrzynki mu coś ukraść na bank. Będzie chciał mu <laughs> ukraść ze skrzynki, jak powolutku idzie. Jak po cichu, dobra, uwaga. Ło! Ile rzeczy, emeraldzik, ironowy tutaj swordzik, dobra. Ucieka. O nie, jest jakiś... Dziecko villager, ale jakieś przykokszone. <laughs> I siekierą go od razu. O nie, Iron Golem się pojawił. Dlaczego ona się tak... <laughs> O nie. Dobra, nieźle. Okej, mamy kill off tutaj, dobra, Stona chyba zbiera. Dobra, okej. Creeper, <laughs> o ja cię kręcę. I ona wszystko atakuje od razu i to tak jeszcze na wariata. Hello! Dobra, znowu się odrodziła. O nie! Już jest wściekła. Dobra, kopię się w dół. Nie, to tak się nie robi! Nigdy w Minecrafcie nie kopię się pod siebie. Nie, to jest najgorszy błąd, słuchajcie, początkujących chyba osób, które grają w Minecrafta. Nie wiem, słuchajcie, ale ogólnie nie powinno się tego robić. Nigdy w życiu. <laughs> No to nieźle, dobra. 6 miesięcy później, okej. Wow. Jaki creeper przykokszony. Dobra, jeszcze raz tu jest. Idzie po diamenty, pierwsze diamenty, słuchajcie, świnki Peppy po 6 miesiącach grania.
<laughs> Dobra, kolejna. Aha. I wychodzi w nocy, a tu... <laughs> Dobra, ale ma diamentowy hełm już ma tutaj, ma armorek diamentowy. Jest dobrze. O nie, jakaś świnka, patrz, jakaś świnka dziwna. Zombiakowa świnka jakaś idzie. <laughs> Jezora im pokazała. O, proszę bardzo, jak już ogarnia. Dobra, jest dobrze, jest dobrze. <laughs> Rzuciła kamieniem go. Okej. O nie, fantom przyleciał. No i koniec, słuchajcie, po armorku diamentowym już jest. Następnego dnia, dobra. Okej, wsiada do łódeczki chyba, słuchajcie, dobra. <laughs> Krowa ją wyrzuciła, co jest grane? I krowa popłynęła, dobra. I gdzie ona płynie? <laughs> Jak się cieszy! Oh my god. <laughs> Dobra. Okej, jakiś listek. Oho. <laughs> Dziwna jest ta animacja trochę czasami, dobra. Płynie świnka Peppa pod wodą, słuchajcie, nurkuje. O nie! Guardian tutaj jakiś. <laughs> Szybko ucieka. O nie, ten rzuca w nią tym trójzębem teraz. Żółwie. Wow! Popłynęła z żółwiami chyba. Dobra, na bagnach teraz się znajduje, słuchajcie. O, slime. <laughs> Jak ona zjadła żabę? Co jest grane? Dobra, idzie do slime'a. O nie, żaba tu jest. <laughs> Co się tu wydarzyło? Jakieś dziwne rzeczy czasami się dzieją. Dobra, znalazła jakąś skrzynkę. No nie! I koza ją, słuchajcie, uderzyła. Dobra, ej, jest u tego villagera, u tego, co się traduje, w sensie to jest ten merchant, villager? Nie wiem, jak on się dokładnie nazywa, bo ja w tą nową wersję Minecrafta mega mało grałem, słuchajcie. I tak nie pamiętam zbyt dobrze. Ale coś chcę tutaj wymienić u niego, dobra. Da emeralda mu, jednego za mało, dwa. Okej, dwa za mało, wow. Okej, pasuje mu. I co jej dał? <laughs> Czy on dał jej, słuchajcie, stoł na jednego? <laughs> Dobra. No nie! Wybuchł creeper i rozwalił tą świnkę. Dobra, płynie sobie tutaj z aksolotami chyba tak one się nazywają. Dobra, są kozice tutaj minecraftowe.
Dobra, co ona będzie chciała? <laughs> Oh my god, no nie! O nie, dobra. Patrzcie, patrzcie. Założyła maskę creepera chyba. <laughs> Nic to nie pomogło jednak. Dobra. Jest noc. O, dzień, dobra. Znowu dzień mamy. Dobra. Co tu się dzieje? <laughs> Zadzwoń po karetkę, on mówi. O nie! Dobra, oddaję im wszystko, patrzcie. Dobra, żabę nawet, emeralda. Różdżkę jakąś nawet. Pająka, koronę. I tak ją zastrzelili, no nieźle. Do not touch. Zobaczcie, jest świnka z chestem tutaj jakimś.
I'm Susie Sheep.
<laughs> O nie! Piglin duży. <laughs> Znowu jedzie na świni. Co tu się dzieje? O nie. Będzie z nimi walczyła chyba. Wow, jak sobie radzi dobrze. Patrzcie na to, ja cię kręcę. O nie. <laughs> No nie, została wyrzucona w kosmos i do skrzyni wpadnie. Panda. <laughs> Najlepsza jest ta żyrafa chyba z tego wszystkiego, słuchajcie. Tak mi się wydaje. Mega spoko. Mega śmieszna, słuchajcie, animacja. Dajcie znać, jak wam się podobała. Mi się mega podobało. Było to coś mega innego do obejrzenia. Mega dziwnego w ogóle do obejrzenia. Dajcie znać, która waszym zdaniem postać była najlepsza. Dla mnie żyrafa chyba była najfajniejsza. Chociaż ten moment, gdzie świnka Peppa jedzie na świni, też był bardzo ciekawy. Napiszcie w komentarzu swoich faworytów, którzy byli najlepsi waszym zdaniem w tej animacji. Jeżeli wam się podobało, zostawiajcie łapeczki do góry, subskrybujcie ten kanał, bo dobijamy 2,5 miliona subów tutaj. Wpadajcie też na vitoshop.pl po epickie nowe rzeczy. Walentynkowa kolekcja już ruszyła, także wpadnijcie, sprawdźcie sobie. A ja wam dzisiaj dziękuję za uwagę, widzimy się jutro w kolejnym filmie na tym kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!